Dzień dobry, witajcie na niezłomnej linii. Najprawdopodobniej po raz ostatni, ewentualnie przedostatni, bo raczej już materiałów z niezłomnej nie będzie, ale gdyby się trafiło coś konkretnego, to lepiej sobie okienko zostawić. Dziś Daisen, tak, ten Daisen, ten okręt, który na randomach nie jest zbyt popularny, w sumie to nigdzie nie jest zbyt popularny, został mocno zapomniany. Okazało się, że na niezłomnej linii jest to koks nad koksy i w zasadzie jest to okręt, który został prawie że stworzony pod ten tryb. I tak, właśnie zebrał 33 tysiące i tak, tutaj będzie też naprawdę wykoksany wynik w tej bitwie. Więc jest to mała niespodzianka, w zasadzie taka niemała. Okazało się, że Daisen, który jest dosyć biednym okrętem, słabe opancerzenie, ale spore możliwości ofensywne w trybie, w którym opancerzenie za wiele roboty nie robi, bo tutaj jak zginiemy, to przecież możemy zaraz wrócić. To jest bardzo dobra mieszanka. Daisen niech fan jakoś nie szaleje swoim opancerzeniem, ale za to jego dodatkowa, jego torpedy, jego główna potrafią już co nieco zrobić. I okazuje się, że właśnie to jest bardzo dobra mieszanka na ten tryb. Mamy w sumie 4 wyrzutnie mocnych torped, po dwie wyrzutnie na burtę, co czasami kończyło się, że nie zdążyłem ich puścić, bo mają całkiem długie przeładowanie. No ale jak już je puszczaliśmy, to można było naprawdę sprzątnąć 2-3 okręty, o ile nawet nie 3 przy dobrym puszczeniu torped. Po wejściu w kapy na konkretnej mapie można było naprawdę, zanim zginiemy, spokojnie zrobić około te 100, nawet 120-130 tysięcy obrażeń po prostu przy jednym pushu, kosząc przeciwników. No i oczywiście do tego dodatkowa, no i główna, która jak tam przeciwnicy za bardzo na nas nie patrzyli, co w sumie ma to pięknie widać to aktualnie na początku tej bitwy, gdzie no wpłynąłem sobie i po prostu sprzątam i sprzątam. Tam frak, tam frak, tam frak, tam trochę obijania, 80 tysięcy tak po prostu już zrobione. No i dodatkowa, która może nie jest jakoś super nie wiadomo jaka, ale coś tam tego na maszku dorzuca, coś tam dorzuca pożarów. W sumie łącznie już 4 pożary zrobione, więc coś tam jednak to dodatkowo dorzuca. Mapa w sumie prawie że idealna dla Daisena, bo nawet jeżeli sytuacja byłaby mocno krytyczna, to tutaj można blokować dwa kapy, a tutaj jednak w tym trybie kapy robią, że tak powiem, kapy robią robotę, a gramy na dwa Daiseny, bo razem z Tryckiem w dywizjonie ciśniemy tutaj całkiem, całkiem konkretnie. No i cóż, no ciśniemy, ciśniemy, jeszcze raz ciśniemy. Sytuacja podobna jak w materiale o Michale Aniele też na tym trybie. No i właśnie zgon, nie zdążyłem niestety puścić wszystkich torped, ale za to poszły w Jean Barta, tylko że chyba one nie trafią, jak dobrze pamiętam, bo Jean Bart chyba jakoś zaraz da do tyłu, albo może nawet i nie, więc w sumie będziemy mieli w sumie piękne dwa fragi i za jednym strzałem, plus do tego z Jean Barta coś tam może wpadnie, chociaż on się właśnie ustawia tak, że może chyba tylko jedną, a no jedną, dobra, jedna, zawsze to w sumie przy pierwszym strzale ponad 100 tysięcy zrobione, to już jest sobie całkiem, całkiem fajny wynik. Niestety, no Ostatnio też graliśmy niezłomny tryb na, w sumie niezłomną linię, <laughs> tryb niezłomnej linii na streamach i niestety to, co się czasami obserwuje w tym trybie, to widzieliście w sobie ci, którzy oglądali materiał z Michałem Aniołem, to widzieli, co tam Fletcher robił. Ostatnio mieliśmy bitwę, w której na wszystkich zawodników drużyny tylko jeden wpływał w kapa, reszta sobie praktycznie stała na respie. Tak, to było na streamie, rozgrywaliśmy to i na szczęście była to ekipa, która była po stronie czerwonych, więc był to strasznie szybki i easy win, nie? No tylko, że no szkoda, bo tam się akurat trafił tylko jeden Rupert, który gdzieś tam pływał trochę ten lepiej pływał i w sumie starał się walczyć coś o te kapy, reszta stała daleko. Był Anhalt, który stanął na respie bokiem do całej tej sobie po prostu strzelał. No były krążowniki, które pływały po obrębach. Nawet nie wiecie, ile razy spotkałem się z okrętem, który tu pływał. Całkowicie bez sensu. Tak zdarzały się też i tutaj okręty. Tak jak Trycek fajnie zauważył na czacie w grze, że w sumie ta bitwa jest trochę bardziej wyrównana, bo w sumie na tym trybie można grać w dywizjony do 4 osób. I we 4 osoby, biorąc sobie taki zestaw, powiedzmy dwa Daiseny, Michał Anioł i Paolo Emilio, to w zasadzie macie jakieś 90% WR na tym trybie. I w sumie to się sprawdziło, bo dopóki nie trafiliśmy, nie tak, graliśmy we trzech i trafiliśmy tak, że nas trzech, no powiedzmy, coś tam robiło, pozostali już nie robili nic, a po drugiej stronie trafiła się drużyna, która już coś tam ogarniała, powiedzmy, no to wtedy dopiero pojawił się jakiś problem i wtedy żeśmy przegrali, chociaż tak naprawdę przegraliśmy niewiele, niewiele, nie tak, że dostaliśmy oklep hardkorowy, tylko no, przegraliśmy o niewielką różnicę punktową, więc jak się zbierze dobry dywizjon, to można tu naprawdę królować i szybko robić misje, jeżeli tylko misje oczywiście na to pozwalają, bo nie wszystkie misje możemy robić w tym trybie, no ale jeżeli jakieś można, to można to zrobić naprawdę bardzo szybko, a przede wszystkim to jest fajny tryb do ekspienia sobie okrętu. Tak, jeżeli macie jakąś ósemkę, jakąś dziewiątkę niewyekspioną, a chcecie sobie wyekspić, to jest to tryb w zasadzie można powiedzieć idealny do takich akcji. Dlaczego? Dlatego, że po prostu płyniecie przed siebie, strzelacie, czy macie torpedy, czy nie macie, to po prostu staracie się zrobić jak najwięcej, zająć kapa, obronić kapa, a przede wszystkim to są szybkie bitwy. To są bitwy, które się toczą szybko, zazwyczaj jedna albo druga strona mocno, to jest w sumie fajnie wyrównana, ale zazwyczaj zdarza się, że te drużyny tak mocno jedna druga zamiata, a reszta się no, kładzie, więc fajny tryb do ekspienia i fajnie się tu tryb jakby expi okręty, których nie lubicie na przykład. Wiecie, macie tam jakąś ósemeczkę, którą zagraliście parę bitew i Co to jest? To tu się gra całkowicie inaczej niż na randomach, co pozwala oczywiście, wykorzystać, no i sprzątać, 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 szybko expić, więc szybkie bitwy w trybie, którym, no, okrętem, który naprawdę możecie go nie lubić, no ale zróbcie sobie innym YOLO i następny w sumie resp, YOLO, na resp, YOLO. Swoją drogą to ciekawe, ile osób w tym trybie zginęło i wyszło z bitwy. Ja osobiście jeszcze nie trafiłem takiej osoby, trochę tu bitew rozegrałem, ale jeszcze nie trafiłem bitwy, w której by było faktycznie, że widać, że typ zginął i wyszedł z bitwy i ten. Ale słyszałem, że zdarzały się takie osoby, rozmawialiśmy o tym na streamie. Wybaczcie, że tak skaczą te okręty, ale to niestety błąd powtórki i na to wpływu nie mam. Widać, że to jakieś coś, jakiś błąd tej powtórki, tutaj to skaczenie takiego ekranu i tak dalej. Niestety na to nic nie poradzę, a zależało mi, żeby ten materiał nagrać, bo w sumie bitwa fajna, wyrównana i wyniczek też jeszcze tu trochę strzelania będzie. Fajnie, no bo widać, że obie drużyny ogarniają, od razu lepiej się w to gra. No bo taka jednostronna bitwa, taki easy win, to tak wiecie, klop, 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 pyk, pyk, pyk i następna bitwa to się to tak... No nie jest to aż tak fajne, a fajne jak jednak bitwa trochę emocji, że tak powiem, przyniesie. Zwłaszcza nie jest fajne, <laughs> jak waszą drużynę składają, jak Tomek Skat, bo wam się trafi wam się jakiś jegomość, który no powiedzmy bardzo delikatnie nie ogarnia, no to wtedy bywa różnie. Więc Daisen okazał się fajną, przyjemną niespodzianką na ten tryb. Całkiem sporo nim pograłem. W sumie głównie grałem Daisenem, Michałem Aniołem i zrobiłem sobie taki mały eksperyment, że w sumie przeciągnąłem chyba wszystkie pancerniki 9 tieru i prawie wszystkie krążowniki przez ten tryb i wszystkim dało się zrobić wynik, fajnie się grało, więc tak tryb, który jak dla mnie mógłby może nie tyle zostać na stałe, ale pojawiać się jak najbardziej częściej, bo to jest taka fajna odskocznia od randomów, gdzie no nie trzeba się za bardzo przejmować, tylko po prostu robimy sobie bitwę i następną. Gdyby tam się trafił jakiś team, który średnio ogarnia, no to można to tak rozegrać. Widziałem tam też patchnoty, że chyba asymetryki wracają, więc no, też będzie można sobie trochę alternatywnie asymetryki pograć. Pyk, jeszcze 4 torpedy tutaj w Pomerna. Szkoda, że Daisen ma ten zrzut torped taki przód-tył i niestety nie udało mi się zrzucić drugi torped, tak to Pomern by już gdzieś tam pływał na dnie. Na szczęście był na tyle miły, że wypłynął z kapa, więc punkty właśnie punktują, zbierają się, więc bitwa chyli się powoli ku końcowi. Był moment, gdzie myśleliśmy, że tą bitwę przegramy. Mieliśmy utratę punktów, ale na szczęście tam się udało czerwonych trochę poskładać. Więcej poginęli, dzięki czemu odzyskaliśmy punkty i w zasadzie właśnie Trycek sprzątnął Pomerna i Jarswilda, więc chwila, moment, punkty właśnie wbijają i będzie szansa na wygranie tej bitwy, która no, W pewnym momencie była naprawdę średnia. Dajcie znać, co myślicie o tym trybie. Dla tych, którzy nie oglądali bitwy na Michale Aniele, to też polecam, tam też było ciekawie, tylko tam, jak dobrze pamiętam, to nie pamiętam, czy to była, nie, tam była też wygrana. Była druga bitwa, w której zrobiłem większy wynik na Michale Aniele, ale była przegrana. Więc jest koncepcja. Raczej jest to ten drugi i ostatni materiał z niezłomnej linii, no chyba że coś uda mi się jeszcze ugrać i to takiego przekraczającego 400 tysięcy, no to wtedy może ewentualnie jeszcze zrobię o tym materiał. Ładnie 1,5 miliona zarobione, prawie 11 tysięcy expa, prawie 14 tysięcy free expa i to jest na niebieskich boostach 355 fragów, 10 podpaleń, no ta dodatkowa pali 453 trafienia, nawet dwie cyty gdzieś tam weszły. Wynik no to 3200 trycka, moje 360 na drugim miejscu, no i reszta teamu coś tam się starała. Starała się takiego, stara sobie poekspić, bo ten Donskoja poekspić i tak dalej na tym trybie jak najbardziej fajnie i przyjemnie. 114 główna, 130 torpedy, 82 dodatkowe i 23 pożary, więc fajny rozkład, bo to mamy łącznie ponad 100 tysięcy, 130 torped, 114, więc takie fajne połączenie, 2,5 miliona wytankowane. Fajnie się w tym trybie i szybko, przyjemnie robi misję. Ja dziękuję pięknie za uwagę. Dajcie znać, jak tam wasze wrażenia z niezłomnej linii. Dzięki za uwagę. Ja jak zawsze zapraszam na inne materiały. Trzymajcie się, hejo. Pa, pa.